Na podcast zaprasza ortomedico kropka p l, platforma do realizacji zleceń N F Z przez internet. Treści zawarte w niniejszym podcaście mają wyłącznie cel informacyjny, edukacyjny. Każdą kwestię należy skonsultować z lekarzem. Administrator podcastu nie ponosi żadnych konsekwencji wynikających z wykorzystania dostępnych tu informacji. Żywienie u osób ze stomią jelitową, praktyczne porady. Odpowiednia dieta, która zawiera niezbędną dawkę energii i składniki odżywcze, jest bardzo istotna także u osób z wyłonioną stomią jelitową. Jakich zasad dietetycznych powinni przestrzegać stomicy? Dieta powinna być zbilansowana, zróżnicowana i dopasowana do stanu zdrowia oraz indywidualnych preferencji. Tylko wtedy wspiera prawidłową pracę całego organizmu, nie tylko układu pokarmowego. Gdy nie będzie zawierała wszystkich ważnych substancji, może wywołać pojawienie się niedoborów i poważnych dolegliwości. Dieta u osób ze stomią. Stomia jelitowa jest wyłaniana u osób, u których jelita nie pracują prawidłowo. Przeprowadzany wówczas zabieg służy połączeniu jelita ze skórą. Wypróżnianie się polega wtedy na odprowadzaniu produktów przemiany materii do worka stomijnego przymocowanego do stomii. Wyróżnia się dwa rodzaje stomii jelitowych. Ileostomia, stomia wykonana na jelicie cienkim. Kolostomia, stomia wykonana na jelicie grubym. Im większa odległość od odbytu, tym stolec osoby ze stomią jest bardziej płynny. Zatem najbardziej płynną formę ma on u osób po zabiegu wyłonienia ileostomii, natomiast gęstszą po zabiegu kolostomii w ostatnim odcinku przewodu pokarmowego okrężnicy esowatej, czyli esicji. Miejsce wyłonienia stomii wpływa na rodzaj rekomendowanej diety, lecz jej dobór zależny jest również od szeregu innych czynników, w tym czasu od wykonania zabiegu, stanu zdrowia, preferencji i potrzeb żywieniowych. Dieta bezpośrednio po zabiegu wyłonienia stomii. Bezpośrednio po procedurze pacjent musi przestrzegać ścisłej diety. Na zwykłe żywienie można przejść dopiero wtedy, gdy jelita znów zaczną normalnie pracować. Początkowo niezbędne składniki podawane są pozajelitowo, natomiast potem przechodzi się na żywienie doustne, dietę płynną, półpłynną, na przykład zupy dla stomii, a następnie stopniowo wprowadza się do niej pokarmy stałe. Pokarmy po zabiegu powinny być lekkostrawne, niskotłuszczowe. Wspomagająco można stosować także specjalne preparaty odżywcze. Podstawowe zalecenia żywieniowe dla stomików. Zabieg polegający na wyłonieniu stomii nie wymaga szczególnych zmian dietetycznych. Osoby ze stomią mają podobne zalecenia żywieniowe jak dla osób zdrowych. Rekomenduje się, by nadal zachować zróżnicowaną dietę, jednak zdarza się, że pacjent będzie musiał wyeliminować z niej określone produkty. Zasady zdrowego odżywiania u osób ze stomią. Jedz regularnie cztery do pięciu posiłków w ciągu dnia co trzy do czterech godziny.
Dokładnie przeżuwaj każdy kęs jedzenia, by ułatwić jego strawienie w dalszych częściach układu pokarmowego. Podstawą diety powinny być warzywa i owoce powinny stanowić połowę diety, przy czym polecana ilość warzyw to trzy czwarte, a owoców jedna czwarta. Wybieraj pełnoziarniste produkty zbożowe. Zmniejsz spożycie mięsa do pięciuset gramów tygodniowo. Wybieraj zdrowsze, chude mięsa jak indyk, cielęcina, królik, ryba. Tłuszcze zwierzęce zastępuj roślinnymi olejami tłoczonymi na zimno. Unikaj nadmiernego spożywania cukru i produktów wysoko przetworzonych. Zredukuj zużycie soli. Systematycznie pij wodę co najmniej dwa litry dziennie. Nie pij alkoholu. Dolegliwości po wyłonieniu stomii. Po zabiegu wyłonienia stomii zaleca się obserwację reakcji organizmu na określone produkty spożywcze. Dzięki temu można wyeliminować te, które powodują nieprzyjemne objawy. Objawy złej tolerancji określonych produktów. Bóle brzucha. Zaparcia. Biegunki. Wzdęcia. Oddawanie gazów. Mdłości. Nudności. Właśnie dlatego zaleca się wprowadzanie kolejnych potraw stopniowo, co pozwala na określenie, które z nich są problematyczne. Wskazane i niewskazane pokarmy u osób ze stomią. Oto produkty spożywcze, jakie powinien zawierać przykładowy jadłospis dla osób ze stomią, a także te, których powinno się unikać przy pojawieniu się nieprzyjemnych dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Polecane, lekkostrawne produkty poprawiające trawienie to gotowane warzywa, na przykład warzywne zupy dla stomii, gotowane i pieczone owoce jak jabłko, makaron, biały ryż, jasne pieczywo, gotowane płatki owsiane, chude mięso i ryby, produkty mleczne, jogurty, kefiri, maślanka, twaróg. Fermentację jelitową i nieprzyjemne dolegliwości mogą nasilać mleko, świeże owoce, soki owocowe, warzywa o dużej zawartości błonnika, strączki, pełnoziarniste produkty, pikantne przyprawy. Gazy i wzdęcia mogą nasilać fasola i inne strączki, kapusta, kalafior, ogórek, cebula, rzodkiewka, mleko, napoje gazowane. Zaparcia mogą nasilać pełnoziarniste produkty spożywcze, gruboziarniste kasze, rośliny strączkowe, surowe warzywa. Nieprzyjemny zapach stolca mogą nasilać fasola, kapusta, czosnek, cebula, szparagi, jaja, ryby. W przypadku eliminacji określonych składników może być konieczne wprowadzenie do diety suplementów. Podsumowując, dieta dla osób ze stomią nie jest skomplikowana, jednak wymaga czasu, by opracować ją tak, żeby była zdrowa. Kluczowe jest stopniowe wprowadzanie produktów oraz obserwacja reakcji organizmu, ponieważ niekiedy nawet te uznawane za zdrowe mogą